Hejka, z tej strony Laura. Dzisiaj pokażę Wam wszystkie bez wyjątku sekrety dworca. Zaczynamy. Pierwszy sekret jest z lewej strony, na samej górze. Jak widzicie, nade mną jest taki duży zegar. Jak weźmiemy ten diament na górze, że Wam pokażę może tym ptaszkiem, tutaj jest taki diament. Jak go zabierzemy, wtedy nam się otwiera zegar, a w środku całym pociągiem kieruje malutki karpet z żółtymi uszkami. Dalej mamy na tym piętrze już chyba nic, więc teraz musimy zejść na numer zero. Tam powiem Wam, że jest bardzo dużo sekretów, chyba aż trzy i zaraz Wam je pokażę. Już zjeżdżamy windą i jedziemy. Najpierw idziemy z prawej strony do pociągu. Idziemy na sam tył, na sam przód w sumie. I tutaj jakiś pan kieruje pociągiem. Oprócz tego, że ma tutaj różne maszyny i tak dalej, to interesuje nas jedna rzecz. Może pokażę Wam to tą gazetą. Tu, gdzie teraz jest, tu jest takie coś. Trzeba tu po prostu kliknąć cokolwiek. Wtedy nam się otwiera takie coś, a w tym mamy bardzo potrzebną rzecz. Oprócz tej karty jest jeszcze taki diament, ale go teraz nie potrzebujemy. Najważniejsza jest ta karta. I idziemy z nią w tą stronę. Jak widzicie, są tu takie zamknięte drzwi, ale nie wiemy, co z nimi zrobić. Mimo to, że jakbym chciała tu włożyć kartę lub przyłożyć, to to, to nie zadziała, bo u góry mamy tutaj mamy taki rozłączony kabelek, którego trzeba nacisnąć, żeby go złączyć. Teraz nam się zapaliło na czerwono takie coś. Tutaj taka lampka. Żeby to odblokować, trzeba tutaj przyłożyć, kart- przyłożyć kartę. Dalej mamy taki pokój, w którym jest takie, wydaje mi się, że to jest do graffiti, żeby tutaj robić, bo są takie spreje. I tutaj są takie myszki. Mała myszka i duża myszka. Jedzą sobie tu pizzę i grafitują. W tym sekrecie jest jeszcze jeden sekret. Za tą dużą myszką jest ukryty aligator. Straszny aligator. Może post, z tą perspektywą wygląda strasznie, ale jak go zabierzemy, to się uśmiecha. Jest bardzo miły. Dzięki, że wysłuchaliście tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobały sekrety dworca. Jeżeli chcecie takich wie- wie- więcej takich filmów, to lajkujcie. Pa!